Było tak do tej pory. Że co? Tam, tam. Było tak do tej pory, że, że, że było zbloko- że było
Nie zasłaniaj nam Moniki.
Wygrał gdzieś, nie?
Nie, jeden jeden teraz. Chemik wygrał.
Dobry.
Kierowniku, goście są w osiem.
osiem.
To pana też zapraszamy już. Na spokojnie. I tak.
Dzień dobry, Tomaszku. Stęskniłeś się za naszą kamerą, bo jeszcze dawno tu nie odwiedzaliśmy.
A tak trochę, wiesz?
Tak?
Coś tak. Dzisiaj coś sprzęt nie chce współdziałać chyba.
Czemu?
<laughs> Nie wiem. Coś tu dzisiaj.
Ale słyszałem, już były jakieś tam pierwsze takty z głośników.
A, no były, były i się znowu zawiesiło wszystko. Coś co dzisiaj, ja nie wiem.
O, oby to były jedyne problemy dzisiaj nasze, nie?
Tylko, i tylko trzy punkty, jak zawsze, nie? Na Sienkiewicza trzy punkty i idziemy do góry, tak?
Tak jest.
Z jedenastego skaczemy na ósme, dziewiąte miejsce.
I coraz wyżej.
I coraz wyżej, coraz wyżej. Małymi krokami, jak to mówią, do przodu, tak?
Nieważne czy u siebie, czy na wyjeździe. Nieważne jaki wynik. Przeżyliście już wszystko i wciąż jesteście.
Halo, trzy punkty.
Zawsze oddani, zawsze głośni, zawsze wierni. Nawet jeśli świat się skończy, wy nadal tu będziecie. Bez was nie ma piłki nożnej. Kibicem się jest, a nie bywa.
Różnie bywa.
Betclic. Sponsor tytularny pierwszej, drugiej i trzeciej ligi piłkarskiej.
To ile dzisiaj?
Kurde, hatryka. Nie wiem.
Pan Edziu trzy obstawia.
Tak?
trzy zero, no. Także...
trzy zero. Kto strzeli? Kali. Ważne, żeby wygrać, nie?
Kali. Ale tylko dwie.
Kali, Kali albo Dżara.
Kali trzy.
Nie, tylko dwie.
Nie dodawaj sobie już.
No ale to taka prawda, no. Prze ostatni raz przegraliście tutaj z Gedanią.
Aha.
No, a ja wtedy na trybunach siedziałem jeszcze, od przyszłego tygodnia wtedy wchodziłem do drużyny.
Czyli talizman.
Ale jak było pierwsze zwycięstwo, nie, To nie grałeś.
To jest talizman. Co?
Jak pierwszy raz wygraliśmy, to nie grałeś.
Tu? Jak nie grałem?
Z, z kurnikiem siedziałeś.
No ale wszedłem i, i asystę miałem. No i co teraz powiesz?
Ja miałem bramkę, więc jeszcze trochę ci brakuje.
No to to pogratuluję ci tego, nie? Szczerze. Szczerze ci tego pogratuluję.
Widzieliście... Yy... A nie, dobra, nie będę mówił.
Możesz śmiało mówić, zostanie między nami. Spokojnie.
No wejdzie się strzelić, Kamil.
Wejdę, wyjdę.
Wejdę.
Wejście smoka, Michał Kalita.
O.
Dwie.
Idę. No.
Czujesz oddech? Nie czuję, bo ja już wiem, że trafiam siedemnaście. Dziękuję. Siła gra. Ustawiaj to jeszcze raz. Jeszcze raz chcecie przegrać? Ja zaczynam. Ja albo nie, ja ostatni. Ja pierwszy. Ja z wami. Nie no, masakra jest.
Jaki fart.
Ten co środki wali. Czekaj. Siłaj. Wejścia. Świetny Dawid. Daj jedynkę jeszcze raz. A, nie musiałeś tego akurat.
Kamera mnie zrobiła. Ale na meczu też będę nagrywał, Kali. Na meczu też będę nagrywał. Żeby cię wtedy nie stresowało.
Anuś, pokiwaj ładnie. Pokiwaj ładnie.
Mówiłem Wojtkowi, no coś nie, tak pojechała, no to
No najlepiej wszystko na mnie.
Nie są zdjęcia.
To jest nagranie, nie zdjęcia.
Wszelkie podpowiedzi jeszcze z boku, jeśli coś się tam składem nie będzie zgadzało. Działamy panowie od początku. Tutaj najważniejsze teraz jest w głowie, żeby sobie dobrze ułożyć, wejść, a mocno zaznaczyć się na początku. Gramy kurwa z kolejnym liderem, to powtarzam po raz kolejny. Gramy kurwa z pierwszym i tak podchodzimy do pozostałych meczów. Gramy na jutro. Tomek, Jasiu, Zamki odpowiedzialni za to wszystko na boisku. To nie jest gotowe, żeby już gadać, żeby było głośno, żebyśmy w tym aspekcie przeważali.
No ja dużo, ja tylko jedno. Te punkty są tak samo ważne jak k***a w Stargardzie. W takim miejscu, że to nie ma znaczenia.
Dawaj, mówię głośno, jedziemy.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, pany, jeśli wszyscy to... Pany, dać trochę w dół.
Paweł.
Dobra?
Drodzy Państwo, powiem tak, Łukasz łącznie rozegrał u nas z tym meczem dwieście jedenaście meczów. Chcieliśmy mu podziękować. Prezes Krzysztof Kosecki, Wojtek Pogoda, wielkie, wielkie brawa. Łącznie na poziomie trzeciej ligi Łukasz rozegrał u nas siedem sezonów. Wielkie brawa! Łukasz Zabi Zopoła! Jeszcze raz, Łukasz, dziękujemy za każdy mecz, za wszystko.
Piotrek,
Życzymy zdrowia i powodzenia.
Niebieski, piłka połowa?
Piłka, zaczynamy.
No i dziękujemy oczywiście rodzinie, za wyrozumiałeść.
Połowa, zostajcie w Jeszcze raz panowie. Chodźcie do zdjęcia.
Jego najwięksi panowie. Także Ewelina, dziękujemy tobie również.
Wszyscy, Daniel? Zdrowie, pierwsze jedenastki. Ktoś potrzebuje zmiany? Okej, to działamy. Bardzo k***a, dobre pierwsze czterdzieści pięć minut. Z pierwsze czterdzieści pięć minut. Jeśli k***a, w Wda Świecie w przeciągu czterdziestu pięciu minut tworzy k***a, trzy, cztery, policzymy po meczu, może k***a, nawet pięć sytuacji bramkowych po budowaniu po fazie przejściowej, no to to było k***a czterdzieści pięć minut. To drugie czterdzieści pięć na takim samym poziomie i wygrywamy ten, ma ten mecz dwa, trzy, a jak stworzymy k***a, więcej pięć zero.
Drugie takie samo czterdzieści pięć minut. Zero zagrożenia z ich strony. Bardziej faza przejściowa, na co zaraz zwrócimy uwagę. A my k***a czujemy się bardzo dobrze przy piłce. No to co robi Kubi z Mają, to jakie sytuacje miał Kozi, jak wychodzimy trzy na dwa od połowy, to to są k***a panowie tylko i wyłącznie do wykorzystania sytuacji. Małe rzeczy będziemy musieli poprawić. Dwie, trzy rzeczy wam powiem i tyle k***a. Drugie czterdzieści pięć minut na tym samym poziomie i wygrywamy k***a dwa, trzy, cztery, życzę wam k***a pięć. Dobra k***a jest robota. A to, że trzeba k***ać, to wy o tym wiecie sami. To ja wam nie będę tu mówił i k***a was wyzywał, że trzeba wpierdolić. Po prostu mamy czterdzieści pięć minut do zagrania na takiej samej intensywności, w taki sam sposób, tylko dołożyć bramkę. Tylko.
Proszę Państwa, mamy pięć zero, Stal wygrywa z Vinetą Wolin. Paweł Sławy, pięćdziesiąta trzecia, osiemdziesiąta szósta, Oskar Kubiak, pięćdziesiąta dziewiąta i Jakub Radkowski, pięćdziesiąta szósta, Michał Kalita, z rzutu karnego.
Jak oko, Tomek.
Żyję, żyję.
Żyjesz?
Będę żył chyba.
Śliwa będzie?
Chyba tak.
Pucharu Polski na szczeblu miasta Polskiego.
W pierwszej połowie okazje były, no, brakowało skuteczności. No, otworzył się worek, no i wszyscy widzimy, jak to się skończyło.
No i właśnie chyba takie cenne zwycięstwo, bo ta runda wiosenna trochę nie idzie chyba po myśli Wdy.
Może i punktowo nie idzie, ale z gry jesteśmy w miarę zadowoleni.
No to jest normalne, trzeba usiąść i dobić takich jak
No z punktów trochę mniej, no ale walczymy dalej. Mamy troszeczkę inne cele, już teraz skupić się bardziej na, na Pucharze Polski, utrzymać się na spokoju, dać może trochę młodzieży pograć.
Gratulacje za, za zwycięstwo, ja to podtrzymuję to, co powiedziałem przed meczem, za zwycięstwo z liderem, bo to są najcięższe mecze, które, do których trzeba podejść, podejść bardzo poważnie. Jeśli chodzi o ten mecz, wszystkie cele zostały zrealizowane. Zagraliśmy w końcu na zero, strzeliliśmy sporo bramek, kto miał odpocząć, odpoczął, więc wszystko się w tym meczu zgadzało. Kończąc cztery mecze w dwanaście dni e, zagraliśmy. Teraz mamy tak naprawdę troszeczkę dłuższą przerwę, majówka jest dla Was wolna, e, więc mamy troszeczkę czasu, żeby odpocząć. I znowu wchodzimy w bardzo intensywny, bardzo intensywny maj od meczu, od meczu z Czarnkowem, ale jeśli na te dwanaście dni w czterech meczach trzech wygraliśmy, to możemy być z siebie zadowoleni. Oczywiście wierzę, że chcieliśmy pełną pulę i że ta sportowa złość cały czas w nas jest, ale i tak kawał dobrej roboty przez te ostatnie dwanaście dni wykonane. Gratuluję. Działamy dalej. Edziu, dawaj głośno już.
To wygramy! Da! Da! Da!
Dawaj, Edziu!
A wieczorem!
Znowu będzie walek!
To wygramy! Da!
Da!